Cześć kochani! Lipiec się już kończy, a to oznacza, że czas na drugą część e, mojego projektu denko. Trochę tych produktów mi się uzbierało, dlatego zaczynam od razu, bo inaczej filmik będzie niesamowicie długi. Oczywiście wszystko będę wyciągać tutaj z mojego pojemnika, tak jak leci, nie mam niczego posortowanego. E, no dobrze, zaczynamy. Pierwszy produkt, który zużyłam, są to Balea Anti-Falten Augenpads. Jak wiecie, ja uwielbiam te z Rival de Loop, ale od raz skusiłam się na te. Co o nich mogę powiedzieć? Fajnie trzymają się pod oczami, ale jednak nie jest to samo, co właśnie płatki pod oczy z Rival de Loop. E, dlatego, że tamtej, po tamtych mam bardziej to uczucie właśnie takiego chłodu, po tych niestety tylko e, przez moment, dlatego nie wiem, czy do nich jeszcze e, wrócę. Kolejnym produktem jest to e, peeling e, z Kruidvat. Peeling, który dostałam e, od Eweliny z kanału E jak Ewa. E, był to peeling solny. Bardzo ładnie pachniał. Niestety jego nazwy wam do końca nie przeczytam, dlatego że ja holenderskiego nie umiem i język bym sobie połamała, pomimo że mieszkam przy samisieńkiej granicy i język ten po prostu słyszę codziennie. E, ale wracając do peelingu, peeling solny bardzo fajny, bardzo duży przede wszystkim, bo to było chyba o czterysta gramów. E, używałam go przez dwa miesiące. Na pewno po niego jeszcze, jeszcze sięgnę, już sama sobie kupię, bo był bardzo fajny. Kolejnym produktem jest to Balea. To jest żel do golenia o zapachu mango. Ja Wam go pokazywałam w ulubieńcach, ja go bardzo lubię, jego jedynym minusem jest oczywiście jego niewydajność. Kolejnym produktem, który już u mnie widzieliście w moim pierwszym denku bodajże, jest to Nivea Indush Body Milk. Pokazywałam go także w ulubieńcach. Uważam, że genialny produkt na, na lato, na upały. E, dalej, co my tu mamy? Schwarzkopf Schauma. To miał być szampon do włosów mieszanych, czyli tutaj suchych, przetłuszczających się u nasady. E, miał bardzo ładny zapach. Nie wiem, co to za zapach, trochę takim grapefruitem. Tak, różowy grapefruit i mleczko z awokado. Muszę przyznać, że ten produkt się u mnie nie sprawdził, wręcz przeciwnie, miałam nawet wrażenie, że on mi niesamowicie przetłuszczał włosy, ponieważ jakbym dzisiaj umyła nim włosy, już następnego dnia one były takie przyklapnięte, nie, nieładnie wyglądały, nie zamierzam do niego wracać. Dalej mamy L'Oreal Evarich. To była maska do włosów. Maska, którą ja, jak widzicie, tu jest zużyta, którą ja uwielbiam. Osoby, które czytają, czytały w sumie mojego bloga, bo chwilowo mam przerwę, po prostu nie wyrabiam się ze wszystkim, ale myślę, że z końcem wakacji wrócę także z powrotem do blogowania. Jednak osoby, które śledziły mojego bloga, wiedzą, że ja tą maską się bardzo zachwycałam, ja ją bardzo polecam, ja ją uwielbiam. Ona sprawia, że włosy robią się miękkie, robią się sypkie, ładnie się układają. Kolejnym produktem to jest The Body Shop żel pod prysznic. Jak widzicie, tutaj jeszcze jakaś resztka pływa, ale ja już nie jestem jej w stanie wydobyć.
Żel niesamowicie wydajny, my ją razem z moim używaliśmy, my go, my go razem z moim używaliśmy przez półtorej miesiąca. Ja go pokazywałam, znaczy nie pokazywałam, wspominałam w holu zakupowym, w moim pierwszym holu zakupowym wspominałam o nim, aczkolwiek jego kupiliśmy wtedy jeszcze trochę wcześniej, czy to ja go kupiłam, jakoś tak to było. W każdym bądź razie sięgaliśmy we dwójkę po niego. Bardzo fajny żel, bardzo wydajny, aczkolwiek nie pienił się jakoś e, wybitnie. Myślę, że żele z Balea pienią się trzy razy mocniej niż ten. E, mam jeszcze kolejną wersję malinową, aktualnie właśnie pod prysznicem w użytku. E, no myślę, że będę po nie jeszcze sięgać, dlatego że ja mam do nich dostęp i one są w outlecie w Holandii tanie, bo ja płacę wtedy z dwa i pół euro za, za nie. Dalej mamy um, mydło do rąk z Isany. Mydło o zapachu mango i kokosa. Powiem Wam szczerze, że może ten zapach mm, było lekko czuć przy wydobywaniu go, przy pompowaniu go na dłoń, natomiast po umyciu nie, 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 nie było go wybitnie czuć na rękach. E, niestety do tego mydła nie wrócę. Mi mydła z Isany niesamowicie przesuszają dłonie, e, dlatego niestety. Kolejnym produktem będzie e, Lirene Stop Suchości, e, witaminowy krem do rąk, odżywienie dla suchej skóry. Wygląda tak. Jak widzicie, on jest rozcięty, ja go zużyłam do końca. Jest to krem do rąk, który dostałam od Asi z kanału Panna Joanna Makeup. Asiu, dziękuję Ci bardzo. Słuchajcie, bardzo fajny krem, ale miał jedną wadę. Ja myślę, że ja po prostu trafiłam na jakiś felerny egzemplarz. E, tą wadą było to, że on zawierał w sobie w środku kawałki plastiku i to na tyle duże, że było je widać gołym okiem. Ja nie wiem, co im tam podczas produkcji wpadło. No ale niestety, chociaż krem sam sobie był bardzo fajny i bardzo chętnie go korzystałam, denerwowało mnie tylko po prostu właśnie po rozsmarowaniu wydobywanie tych drobinek e, plastiku. Kolejny produkt, e, już Wam wszystkim na pewno bardzo dobrze znany, jest to Be Beauty, micelarny żel nawilżający do mycia i makijażu. Ja te żele bardzo lubię, kiedy jestem w Polsce, w Biedronce z reguły kupuję sobie po dwa, trzy, cztery, zabieram ze sobą do domu i potem chętnie je zużywam. Są bardzo fajne, tanie jak barszcz, więc godne polecenia. Dalej mamy mgiełkę z Bath and Body Works, Malibu Heat. Słuchajcie, tą mgiełkę ja mam od zeszłego roku, w zeszłym roku zapach jej bardzo mi się podobał, to pachnie kokosem i tylko kokosem. W tym roku, nie wiem, odwidziało mi się i koniec końców już taką resztkę zużyłam e, e, jako spray do, do, do odświeżania powietrza i całkiem fajnie się w tym sprawdzał. No, po tą wersję na pewno nie sięgnę, myślę, że nawet jej już nie ma. Kolejnym produktem, który zużyłam, są to e, perfumy z Bułgarii.
Bulgari Omnia, chyba tak się nazywały. To była pojemność sześćdziesiąt pięć mililitrów. Ja je miałam jeszcze z zeszłego roku, czy nawet, nawet chyba i półtorej roku je miałam. W zeszłe lato bardzo je lubiłam, bardzo podobało mi się. W tym lecie no niestety już zapach jakoś e, nie sprawiał, że wyskakiwałam z butów, dlatego go wykończyłam i na razie nie sądzę, żebym wracała do niego. Dalej coś mało spektakularnego, są to płatki z Ebelin. To są te duże, akuratnie to była jakaś edycja specjalna, ponieważ normalnie w tych opakowaniach jest ich czterdzieści, wtedy opakowanie wygląda tak. Tutaj było osiemdziesiąt. Bardzo fajne płatki, ja sięgam po nie za każdym razem, one mi się nie rozdwajają, są duże. Jeden płatek wystarczy mi na zmycie obu oczu i potem drugi na przetarcie całej twarzy. Dalej mamy chusteczki z Synergen, z Rossmanna, czyli to jest marka własna Rossmanna. Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo fajne chusteczki. Wyobraźcie sobie, że kiedy nagrywałam dla Was haul i je pokazywałam, e, chciałam wyciągnąć sobie jedną chusteczkę i one mi się tutaj rozdarły. Co prawda tu zapięcie, zamknięcie się trzymało, ale tu była dziura i pomimo, że jakoś specjalnie ich nie przechowywałam, nie wysechł mi ani jeden ręczniczek. Ani jeden. Słuchajcie, z Balea w takim momencie zaraz wyschłoby mi całe opakowanie. Więc są bardzo fajne i na pewno jeszcze nie raz do nich wrócę. Co my tu mamy dalej? Dalej mamy coś z kolorówki, a mianowicie P dwa Perfect Look Lip Liner. To był lip liner, który, jak widzicie, on tutaj był wykręcany, już jest cały zużyty. Ja go używałam nie w roli e, e, lip line'a, tylko właśnie nakładałam na linię wodną rzęs. Bardzo fajnie się trzymał, ja wiem, że on nie był do tego przeznaczony, ale go miałam i tak go używałam. E, dalej mamy dwie maskary. Maskara z Max Factor Clump Defy, która wygląda tak, słuchajcie, ja się nadziałam, ponieważ kupowałam tą maskarę, jak było u nas w Rossmannie minus chyba dwadzieścia procent właśnie na wszystkie marki dostępne, kolorówkowe dostępne w Rossmannie. I niestety, mimo że sięgnęłam po jedną z ostatnich, to już widocznie była otwierana, ponieważ ona mi strasznie szybko wyschła i w sumie używałam ją może, nie wiem, z miesiąc, może półtorej. Miała bardzo fajną szczoteczkę silikonową. Ja takie szczoteczki lubię. Ta szczoteczka mi przypomina właśnie trochę e, szczoteczkę z maskary z Lovely Curling Pump Up. Różnica jest tylko właśnie cenowa, bo ta jest niesamowicie droga jak na maskarę e, drogeryjną, a kosztuje, nie wiem, chyba coś koło dwunastu czy jedenastu euro, a, a maskara Curling Pump Up no, kosztuje chyba dziewięć złotych, jak się nie mylę, więc no, różnica cenowa jest niesamowita. Kolejną maskarą jest to miniatura maskary z Estée Lauder.
mm, która miała taką oto szczoteczkę, to już nie jest silikonowa szczoteczka. Słuchajcie, z tą maskarą, ja tą maskarę miałam w zestawie, kupowałam krem pod oczy i tam był cały zestaw, miałam miniaturkę kremu do twarzy i czegoś tam jeszcze i właśnie była ta maskara w tym. Ja tą maskarę używałam przez pół roku. Ją generalnie mogłabym dalej używać, ponieważ ona jeszcze nie jest zaschnięta, jeszcze się nie skończyła, ale jej się nie powinno używać dłużej jak sześć miesięcy i akurat jeżeli chodzi o maskary do oczu, to ja o to dbam, bo mogą mnie podrażnić, jeżeli termin już minął. Do tego już teraz z końca ona mi zaczyna strasznie sklejać rzęsy. To była maskara, którą raz uwielbiałam, raz nienawidziłam. Zaczęło się od tego, że mi nie podpasowała, odstawiłam. Chyba z tydzień później po nią jeszcze raz sięgnęłam, bo akurat nie, nie miałam jakoś innej maskary, czy wszystkie mi zaczęły wysychać. I wtedy idealnie rozprowadzała się na moich rzęsach, robiła taki wachlarz, aczkolwiek bardzo delikatny efekt. Dalej mamy, tutaj była odsypka jakiegoś pudru, który dostałam od jednej z blogerek. Już sama nawet nie wiem, co to było. Co my dalej mamy? Dres-, Dresdner Essence Pflegebad. To była sól do kąpieli. Ja tą sól akurat nie, nie zużyłam do kąpieli, a zużyłam do um, moczenia stóp, kiedy robiłam sobie pedicure. Ja uwielbiam te sole na zimę. One pięknie pachną, piany nie dają, ale za to właśnie mają piękny zapach. Dalej zużyłam maseczki. Zużyłam w tym, w tej połowie tego miesiąca trzy maseczki. Dwie w ręczniczku, jedna z Rival de Loop Hydro, a druga z Balea. Słuchajcie, to są zupełnie te same, powiedziałabym, produkty. Oba są w ręczniczkach, oba nawilżają twarz, oba są relatywnie tanie. Bardzo lubię, na szybkiego, jak się nie ma czasu, nie chce się niczego zmywać, są idealne. A trzecią maseczką to była także maseczka z Rival de Loop z jakiejś limitowanej edycji, ale już nie pamiętam, co ona miała robić. Na pewno miała nawilżać i coś tam jeszcze, ale bardzo fajna maseczka była, aczkolwiek maseczki z reguły z Rival de Loop właśnie tego typu, one mi zawsze podrażniały twarz, ta nie zrobiła mi niczego złego. Dalej mamy Argan Oil from Mar- Maroko. To jest saszetka, w której była odżywka do włosów. Ja to kupiłam w Primarku. Nic specjalnego jakoś nie robiła na włosach, zupełnie jakbym nie nałożyła odżywki, także nic więcej nie powiem. Tutaj była maska do stóp z Barfus, jakaś także limitowana edycja. Ja tą maskę nałożyłam jako krem, zostawiłam sobie na całą noc. Rano miałam bardzo gładkie stopy, ta saszetka starczyła mi na dwa razy. Do tego niesamowicie ładnie pachniała, ona miała zapach brzoskwini i olejku z um, winogron, z pestek winogron.
Dalej mamy dwie próbki, jedna z Garniera kremu, drugie z Floreny. Na ten temat Wam nic nie powiem, <laughs> ponieważ ja te próbki zużyłam po prostu do smarowania na stopy i jedna mi starczyła na jedną stopę, druga na drugą stopę, także nad nimi się nie będę rozwodzić. Dalej mamy tutaj opakowanie po jednym płatku z Purederm Nanos, który ma te wągry wyciągać. Ja te płatki lubię, stosuję od czasu do czasu. Raz mi wyciągają wągry, co widać, raz nie robią nic, no różnie to z nimi bywa. I tutaj mamy jeszcze próbkę z Diora B B Creamu. On ma, o ile, o ile się nie mylę, trzy odcienie. Ja miałam w drugim odcieniu. Na mnie niestety ta próbka się nie sprawdziła. I ostatnie rzeczy, do których bym chciała przejść, to są woski z Yankee Candle, Lake Sunset. Bardzo ładny zapach, aczkolwiek bardzo delikatny. Dalej mamy Margarita Time, zapach, który sobie bardzo upodobałam tego lata. Pachnie naprawdę jak takie cukierki pudrowe z dzieciństwa. <laughs> Dalej mamy Orange Splash. Z tym woskiem um, wiąże się pewna historia. Wyobraźcie sobie, mój mały pies, to znaczy ten młodszy, Diego, powiedzmy, że go niemalże całego zjadł. Podczas mojej nieobecności w domu zapomniałam po prostu um, pojemnik, w którym trzymam woski, położyć wyżej na szafkę, no i niestety pies się nim zaopiekował, sięgnął, ja jako pierwszy wyciągnął. Więcej niż połowę prawdopodobnie zjadł, drugą połowę pogryzł w drobny pył, więc to, co udało mi się uratować, no to zapaliłam i szczerze powiem Wam, że zapach nie bardzo mi się podobał, jakiś taki był, no nieprzyjemny po prostu, dlatego po ten wosk na pewno już nie sięgnę. Dalej mamy Baby Powder, zapach, którego w ogóle nie wyczuwałam, nie wiem dlaczego. Kolejny mamy Strawberry Buttercream, to jest jeden z moich generalnie ulubionych wosków, po prostu pięknie, słodko, słodko pachnie i jeszcze nie raz po niego sięgnę. I ostatnim woskiem i generalnie ostatnim produktem w denku jest to Vanilla Lime. Także bardzo ładny zapach, taki lekko cytrynowy, lekko słodki. Ja zapachów nie umiem opisywać, mi się wydaje, że jeszcze jeden ten wosk mam, a jeżeli nie, to na pewno jeszcze sobie zakupię, bo bardzo ładnie pachniało w całym domu, a odpalałam go tylko i wyłącznie w salonie. Um, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że to denko nie trwało długo. Mam nadzieję, że się Wam podobało i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!